Poduszkowiec Strike Skimmer. Zrodzony z prostej potrzeby obrony, wynikającej z wszechobecnego zagrożenia agresywnymi najazdami sił Kapitolu na bagienne terytoria Bauhausu na Wenus, Strike Skimmer jest idealnie przystosowany do półwodnych środowisk, w których powstał. Maszyna ta jest równie prymitywna, co funkcjonalna. Składa się jedynie z opancerzonego kadłuba, mocnego śmigła oraz zamontowanego uzbrojenia. Główna armata obsługiwana jest przez wyznaczonego strzelca, natomiast karabin maszynowy L M G kontroluje pilot. Zastosowanie tej jednostki szybko rozpowszechniło się poza archipelag Graveton, choć początkowo nie przynosiło większych sukcesów taktycznych. Sytuacja zmieniła się po słynnym incydencie z udziałem sto siedemdziesiątego trzeciego Szwadronu Vorraiterów przeciwko siłom Imperialu w sektorze E trzydzieści dwa na Marsie. Po śmierci dowódcy i zniszczeniu ponad połowy jednostek Vorraiterów, jego zastępca, sierżant sztandarowy Koranda, przejął porzuconego Strike Skimmera, by bezpiecznie ewakuować ocalałych pilotów. W drodze powrotnej zostali zaatakowani przez resztki sił Imperialu. Poduszkowiec stał się wtedy głównym narzędziem ofensywnym, szybko miażdżąc przeciwnika. Od tego czasu Strike Skimmer jest regularnie wykorzystywany jako ciężka platforma ogniowa, wspierająca lżejsze i mniej opancerzone jednostki Vorraiterów. Poduszkowiec i motocykle gąsienicowe działają w doskonałej harmonii, udowadniając, że w tym przypadku całość przewyższa wartość poszczególnych części. Formacja Korandy stała się wszechobecna w taktyce Vorraiterów, jak agresja Kapitolu, która doprowadziła do narodzin Strike Skimmera.